Dalej.
No, jestem Dominik, przyjechałem. Dostałem informację w piątek o dwudziestej trzeciej, że mam przyjechać. Miałem samolot w, o szesnastej i przyjechałem gdzieś o dwudziestej trzydzieści do hotelu.
Czy jesteś przed pierwszą odprawą, przed pierwszym treningiem?
Tak, dokładnie.
Powiedz mi, jak się czujesz?
Nie no, m- świetne uczucie przyjechać tutaj. No, aż ciężko mi coś powiedzieć.
Excuse me?
Your football team?
Yeah.
Slavia Praha.
Not so much, not so much. Only Raków.
Take care. Slavia Praha.
Lokalsi wszystko wiedzą, z kim gramy, o której.
Tak.
A ja chłopa pierwszy raz na oczy widzę.
No, dobrze są.
Powiedzcie mi, jaki plan na dzisiaj?
Na razie to dzień dobry.
<laughs>
<laughs> Czekamy, ruszamy trening.
Ja słyszałem, że po treningu może jakaś ucieczka się trafi.
Ale to blisko.
Ale jest szansa?
Na zimną kąpiel?
Chyba tak. Wiesz, zależy od pogody, no bo Michał mówił, że jak będzie, wiesz, taka pogoda, że będzie kropić, to nie.
Blessed by God.
Dzień dobry, trenerze.
Siemka.
Że trener w dobrym humorze od rana.
Co?
Że widzę, że trener w dobrym humorze od rana.
Trudno. No to ci się tak wydaje tylko. <laughs> Nie, żartuję.
No tak, takie jest pierwsze wrażenie moje.
Yy, nie, jest okej. Cały czas jest coś do roboty, po to, wiesz, no po to tu przyjechaliśmy, więc generalnie na ten moment, kiedy jeszcze jest bez sparingów, to że ta, ten, ta objętość dnia jest cała tutaj zajęta, no to nie ma za bardzo czasu, ale trudno narzekać a propos humoru, jak jest taka pogoda, no, że masz palmy dookoła, to...
Nie no, pogoda jest top. Ale powiem szczerze, coraz częściej słyszę właśnie wśród zawodników, że mówią o tym sparingu. I moje pytanie jest takie, czy te treningi, które teraz się odbywają, są jeszcze takie przygotowujące bardziej do sezonu, czy już powoli troszkę pod, pod, pod sparring z, ze sparring partnerem najbliższym?
Nie no, my, my przede wszystkim oczywiście wiemy, z kim gramy, ale przede wszystkim dla nas najważniejsze jest to, żeby cały czas doskonalić nasze zachowania, nasz model gry i, i to jest priorytet. Wiedza jest i, i oczywiście mamy przede wszystkim nasz model gry To jest umiejętność funkcjonowania czy dostosowywania się do określonego sposobu grania przeciwnika. Ze Slavią już graliśmy i w pucharach, i mecz kontrolny, więc tutaj on jest nam znany, natomiast przede wszystkim my musimy patrzeć na to, żeby doskonalić nasz, nasz system gry.
Co u Ciebie? How are you?
A, dobrze.
Jak przed treningiem?
Dobrze, wszystko dobrze. Co?
Jak przed treningiem? How before the training?
Przed trening. Dobra atmosfera, wszystko jest dobrze. Trochę zmęczony, ale dobrze. Mamy dobre treningi.
Jak pogoda?
Pogoda to, brate. Koledzy mamy Trelu, a to jest dobrze. Mamy mlad, młodego bramkarza, to jest dobrze. I mamy, nie wiem gdzie jest Ter Stegen. Tam bardzo dobrze Ter Stegen.
Pierwsi na treningu, widzę panowie, już przygotowani.
Pierwsi, zawsze pierwsi.
Bra bracia w szatni, bracia na boisku.
W hotelu.
W hotelu macie jeden pokój?
Jeszcze najlepszy ze wszystkich.
So Strati, this is your spot?
Yeah.
You're always changing your shoes here.
Like it doesn't like.
Doesn't like you?
Yeah.
Why is that?
I don't know.
Maybe you should ask him right now.
Because I speak better Polish than him, you know?
Uh, maybe this is the issue.
Dzisiaj chłodek, trenerze.
Co jest?
Chłodek dzisiaj.
No dobrze. Nie może być tak gorąco. Do trenowania idealnie.
Siema, siema, siema guys.
Nie na siłę, ta, jak nie czujesz, odbuduj!
Again, again! You are... Teraz, teraz. Together, together. Go back, Leo! Go back, close the middle, close the middle. Recognize moment.
Strong press, Ibra.
Hey. Brawo. Brawo, brawo, brawo,
Zostajcie raz więcej. Brawo, dwa razy więcej. Close the middle, hey! Strong press. Aggressive.
Brawo, brawo, brawo.
Brawo, to była kiepska.
Jest Ibra, jest! Krusz, krusz! Góry lewa! Skocz! Super! Szybki powrót! Zamknij! Dwa na jeden. Graj, graj, graj. Zobacz, to!
Żeby piłka nie poszła jeszcze tak.
It was good session. Good weather, good pitch, good session.
Thank you.
Help to guys.
They had some, they had some questions about the corners and finishing.
I did the same, like you.
How many you score?
I don't know, two.
On how many?
I don't know, I didn't count.
No, it's good. It's good. It's good finishing one of them.
Yeah, it's good.
But now it's enough camera. Now we've done duties for two minutes, so see you tomorrow.
Yes, I'm tired. Look, as you say, I'm very tired. Look, look this guy.
Who?
You look like Leo. Leonardo. Same.
The same, but same with the with the camera.
What?
I am Leo with the camera.
Yeah. Leo cameraman.
On jest moja kolega. On.
Dobrze, było trzydzieści dziewięć piłek, ma być pięćdziesiąt po dzisiejszym treningu.
Jeszcze na zimną wodę i drugi trening, panowie.
No, mamy jeszcze drugi trening dzisiaj.
Dwie piłki. trzydzieści osiem mamy. Ile tu mamy? pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć.
trzydzieści.
Brawo.
Vamos a la playa.
Where are we going?
Go to the beach. Mentira, viado.
Oj, bo Pierwszy raz poza ośrodkiem i hotelem.
Nie wiem, co tu się dzieje. Gdzie my trafiliśmy? Ale ładnie.
Coach, jak tam dzisiaj?
Wszystko ok. No, fajnie tutaj. Trochę wiatr, ale jest ok. Wszystko w porządku, dobre warunki, pogoda top, boisko dobre. No, pracujemy, żeby być gotowym na sezon.
Take time now? Nie no, dramat, szczerze. Eriko, no, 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 no. Justin, no, no.
Najlepszy trening w życiu, zakończony w morzu.
Zakończony w morzu, dokładnie. Fajna przygoda.
Ale będziesz miał pamiątkę z dzisiaj, co?
Będę, będę miał. No, pamiątka fajna na pewno, no. Na takim wyjeździe. Coś pięknego. Nie no, top pogoda, wszystko jest. Dużo cieplej niż w Polsce przez te ostatnie dni. Zima, śnieg, a tutaj słoneczko, cieplutko. Nic, tylko jechać dalej, no.
Kto wygrał?
Ja.
Ile miałeś?
Trzy.
U.
To nie, cztery.
Yy, chwala.
Chwala.
The Alex.
Yeah.
two five zero nine Alex. Pozdrowisz najlepsi. Pozdrowisz najlepsi to Raków. Okay. And uh, yeah, that's my best Polish for the moment.
Rękę nagraj.
Cały autobus czeka na, na jedną fotkę.
Ale bez kierowcy nie pojedziemy.
Kierowca jest kluczowy.
Jest jeszcze drugi, ale no, możemy spróbować.
You can be like Jedi, yeah. <laughs> Okay, so... W sumie nie zrobiliśmy nigdy takiego, możemy takie zrobić.
Jedi?
No w sumie.
Jedi Knight Peter.
Maybe we can try one photo like this. Yeah, you, you can like this. <laughs>
So Peter, how do you feel after extending your loan in Raków Częstochowa?
I'm happy that I can stay in the club. Uh, I would like to help the team as much as I can. I feel, I felt, um, and I feel also that uh, I can, I can help more the team. So this is my plan for the, for the next. My goal is to, to win a championship, yeah, win trophies and uh, play for uh, Europe. So, uh, and of course, uh, help the team. Um, individual uh, goals are get more minutes and um, playing in the first eleven, and then to play for the national team also.